W dzisiejszym odcinku gram sobie w Stumble Guysa i po prostu nie mogę dotykać koloru żółtego w Stumble Guys. To będzie trudne, bo wszystko prawie jest żółte w niektórych mapach, a wszystko jest prawie niebieskie, więc po prostu nie mogę dotykać żółtego koloru. Stawcie lajka w górę, kurde, łapkę w górę z dzwoneczkiem, a my zaczynamy. Ja mam tutaj 7 koronek, więc już się zwiększam. Ale zacznijmy po prostu grać. I jaka mapka nam się wylosuje? Musimy przejść kolejny finał. Oczywiście. Oczywiście. Musimy przejść kolejny finał. To nie będzie takie łatwe. Ale po prostu spróbuję. Spróbuję przejść. Dlaczego to się tak wolno idzie? Po prostu spróbuję przejść finał. Jak mi wyjdzie, to mi wyjdzie. A jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie. Mam to gdzieś. <clears throat> Dobra. Jaka mapa nam się wylosuje? Proszę, żeby to była bardzo fajna mapa i nie było tam nic żółtego. Proszę. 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 Proszę, proszę, proszę. Żeby nic nie było żółtego. Tak, żeby nic nie było żółte. Nic, nic, nic. Musiałem od nowa wejść z tego powodu, że coś się zepsuła i po prostu muszę od nowa wejść. Więc żeby nie było nic żółtego. Proszę, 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 proszę. Błagam na kolanach. Nie na kolanach. Na siedząco. Proszę. Przegram. Nie mogę po prostu dotykać tego koloru. No dobra. O kurde, ale lagi. Muszę uważać, bo takie lagi teraz są. Oj, dobra, dotknąłem, dotknąłem, dotknąłem. No dobra, dotknąłem, no. Odpadam. Dobra, przegrana. No chciałem dalej sobie pójść, ale i tak przegrałem, więc git, bo grałem tak nubsko, żeby właśnie przegrać. No i dobra, żeby teraz była no po prostu mapa bez żółtego, bo to też jest trudne, powiem. Więc proszę, żeby była mapa bez żółtego. Proszę, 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 proszę. Żeby nie było żółtego w ogóle, żeby taka mapa mi się wylosowała. Żeby nie było lagów. Dobra, da się, da się, da się, da się, można. Bo to będzie trudne, bo młot się nie liczy, młot się nie liczy. O! Ale coś mi chociaż wyszło. Jak mówiłem, młot się nie liczy.
Dobra, i tak przegram. Nie dotknąłem, nie dotknąłem, ale wygląda, jakbym dotknął, ale nie dotknę. Dobra, tutaj muszę uważać, więc przejdę sobie tędy. Nie. Ten sobie przejdę. O, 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 o. O, dobra, jest git, jest git. A, nie dotknąłem, dobra. Dobra, dobra, dobra. O kurde, nie. O, nie dotknąłem, było blisko, było blisko. No nie. Dobra, i tak przegrałem, dobra. Chcę, żeby była lepsza mapa. Proszę, żeby była mapa bez żółtego koloru, proszę. Żeby mapa była bez żółtego koloru, proszę. Znowu ta mapa! Dlaczego znowu ona? Nie rozumiem w ogóle. Jakiś ma ten nowy skin, coś specjalnego, też go chcę. Dlatego to się nie liczy, bo właśnie zawsze dostaję z młota. Ja zawsze gram w tą grę, więc dlatego młot się nie liczy. Nie, nie, nie walnęła mnie, więc coś nie dotknąłem tego, a jak nie walnie, to znaczy, że wtedy dotknąłem. Więc dobra. No przegrałem! Czemu? Nienawidzę tej gry. Ostatnia mapa i kończę film. Tak. Jak wygram, jak przegram, też kończę film w ogóle. I to nie obchodzi. Ja kończę film, jak przegram, bo to się dziwię. Proszę, żeby była mapa bez żółtego koloru. Proszę, błagam, błagam, błagam. Błagam, proszę, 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 proszę. Się w ogóle nie rysuje. Nie wylosuje się, nie? Dobra, po prostu trzeba troszkę czekać. Tak to by się od razu wylosowało, więc po prostu trzeba poczekać. To ja sobie poczekam. Dobra. Proszę, żeby była mapa bez żółtego koloru. Proszę, proszę, proszę. Proszę, proszę, żeby była... O, to jest bez żółtego koloru, więc git. Ojej, oj, no ale nawet się nie mogę ruszyć, więc i tak przegram. Dobra, i tak przegram, to kończę film, ale jeszcze nie przegrałem. A nie wiadomo, czy przegram. Nie mogę się w ogóle ruszyć. O, dobra, już się ruszyłem. Co? Jak to wygląda fajnie. Dobra, dobra. Nie, nie. A to w ogóle fajnie wygląda. I tak satysfakcjonująco. Satysfakcjonująco. Czekaj. Zrobię slajda. Czekaj, a mi się uda? Nie, nie uda mi się, dobra, przegram. A to przegram, dobra, widzowie, powiem tak. Kończę odcinek. Będzie był krótki. Wiem, że challenge był trudny, ale po prostu papa. Pa.